Vlogmas dzień 3. Ja jeszcze nie wiem, czy łączony, czy nie, bo dzisiaj będziemy kończyć dekorowanie. Wczoraj wszystkiego nie zrobiłam, więc zobaczymy, ile materiału mam. Już wiecie, czy są razem, czy osobno. Ale zaczynamy. Miałam dzisiaj nagrywać, bo <laughs> Amela chyba jakiegoś glutka małego ma, więc zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Miejmy nadzieję, że dobrze. No i co? Otworzyliśmy sobie trójeczkę. I taki cukiereczek był. Oczywiście to mamy. Amelcia nie jest słodyczy, tak? Zaraz otworzymy twój. Mama idzie po twój kalendarz, dobra? Idziemy po dziewczynę. I okienko numer 3. No co, standardowo musik dzisiaj gruszka. To jest dla ciebie. I powiem wam, że póki co z musikami idziemy na bieżąco. Smakują jej. Bez oszukiwania mieszkanie wygląda tak. Jeszcze jakieś rzeczy pozostawały na stole. Do pochowania to jeszcze puste kartony. Tak, o, i tutaj jeszcze jakieś rzeczy już pomyte, talerze, słoik, miski z ciastkami, talerze z ciastkami. Więc to wszystko jeszcze muszę zrobić. Tu już fartuszek powiesiłam. No i mieszkanie wygląda tak. Więc co, kończymy. Na pewno wam wszystko nagram, jak już będzie skończone. Odzywam się na szybko do Was. Jestem w trakcie montowania vlogmasa z 2 grudnia, którego widzicie 3 grudnia. I ten pierwszy film z dekorowania i tutaj będzie część druga dekorowania, dlatego że tu mam dużo materiału w tym poprzednim vlogmasie i w tym sobie właśnie vlogmasie dokończymy dekorowanie. Nie będę tego łączyć, bo bym miała za dużo do montowania. Nie chcę, żeby te filmy były takie długie, więc będzie osobny jednak vlogmas, ale pewnie będzie on się dział głównie wieczorem. Jak przyjdzie mąż z pracy, to tak przycisnę. Teraz zmontuję, muszę obiad zrobić i tak dalej, więc pewnie będziemy sobie kończyć wieczorem, ale to nieważne, po prostu wy macie tutaj w tym vlogmasie i w tym vlogmasie też będzie efekt końcowy, jak wszystko udekorowałam, bo to, co na przebitkach widzieliście w poprzednim vlogmasie, to jeszcze też było oczywiście, jak to u mnie, zmieniane i efekt końcowy będziecie mieć, jak wszystko zrobię, to Wam pewnie nagram, jak to wszystko wygląda i tymczasem lecę montować, póki Amela śpi.
Amela śpi, to my się bierzemy jak zawsze co wieczorne sprzątanie, dekorowanie, więc dokończymy. Mam nadzieję, że mi się uda dzisiaj więcej zrobić. Jeden problem to jest z ubraniem łóżka i pościeli, bo nie chcemy jej przeszkadzać, żeby spała, no bo ten katarek trochę mam, miejmy nadzieję, że to szybko zleci. Że to szybko jej minie i nie chcemy jej wybudzać. Więc chyba sobie ubierzemy tutaj, przyniesiemy, przebierzemy i zaniesiemy i pewnie Wam dogram taki efekt końcowy wszystkiego jutro rano. Będziecie mieć to w tym vlogmasie, jako vlogmasie trzecim, ale po prostu dogram to rano, żeby już było to wszystko w tym vlogu, no bo inaczej nie ma opcji. Ja podpalam świeczkę. No, tak prędzej sobie palce poparzę. No. I zaczynamy, więc tak. No i ten efekt końcowy, mówię, pewnie będziecie mieć rano już wszystko nagrane, co i jak. Jedynie tam zostanie dopieszczać, to na pewno dzisiaj już nie będę obrusu prasować czy coś. Ale takie szczególiki to wiecie, będziemy sobie dopieszczać przez cały grudzień tak naprawdę.
Tak jak mówiłam, zmieniamy pościel i w tym roku będzie taka w dziadki do orzechów.
I don't want a Christmas I'll forget. Don't want it to be just me. I don't need another pretty gift. I don't even need a tree. 'Cause all I ever wanted was a single dream come true. And darling, that's you. No one but you. I don't need a turkey or a fire. I couldn't bear cold white snow. Shining lights all sparkly in the dark. But who am I gonna hold? 'Cause all I ever wanted was a single dream come true. And darling, that's you. No one but you. If I wind up alone this year, I'll be real, real good. I'll write my 98th letter. I hope Saint Nick will make things better. I don't want a Christmas I'll forget. Don't want it to be just me. I don't need another pretty gift. I don't even need a tree. 'Cause all I ever wanted was a single dream come true.
No i to na tyle w tym vlogmasie. Ja się z Wami żegnam. Pa, pa, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie i do kolejnego vlogmasa.